Zakończyła się budowa nowej siedziby Szpitala Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w Kielcach. Pierwsi pacjenci zostaną przeniesieni do nowoczesnej lecznicy imienia Świętego Jana Pawła drugiego przy ulicy Wojska Polskiego w Kielcach w połowie marca. Koszt inwestycji to prawie sto jedenaście milionów złotych.
Cały szpital jest nowy. Wszystko w nim jest nowe, od fundamentów po, po wyposażenie. Zaplanowaliśmy go w siedemnastym roku. Już wtedy żeśmy przewidzieli, że będzie y, oszczędny w ogrzewaniu. Jest zaplanowana wentylacja mechaniczna, która koordynuje całą wymianę powietrza z rekuperacją, czyli odzyskujemy częściowo powietrze. Zainstalowaliśmy wspólną dla budynku polikliniki i szpitala kotłownię gazową, ale uzupełniliśmy ją o moduł kogeneracyjny, który pozwala odzyskiwać takie ciepło, które było zawsze takim odrzutowym ciepłem, częściowo na ciepło dodatkowe i częściowo na prąd elektryczny, którego na pewno nam będzie brakowało, bo szpital jest dobrze wyposażony, jest im po prostu siłą rzeczy bardzo dużo urządzeń, które potrzebują energii elektrycznej. To jeżeli idzie o same budowlane rzeczy. Jeżeli idzie o wyposażenie, to, to jest przewidziany rezonans, on już jest w tej chwili zainstalowany. W tej chwili kończą się ostatnie próby i szkolenia pracowników na tym rezonansie. Rezonans się wyróżnia tym, że ma szeroką gantrę, czyli tą przestrzeń, w którą wprowadza się pacjenta. To no, umniejsza poczucie klaustrofobii i też pozwala badać osoby o większej sylwetce. Poza tym jest cichszy niż przeciętne rezonansy, ma też niższe zużycie energii elektrycznej w tych okresach spoczynkowych, kiedy czeka na pacjenta. Mamy też no, w pełni wyposażoną, wyposażony O J O M. Przygotowywaliśmy go pod kątem pacjentów covidowych, więc dostosowaliśmy instalację gazów medycznych, które zabezpieczają cały szpital, nie tylko O J O M, ale też wszystkie sale chorych. Mamy przygotowany szpital na duże przepływy tlenu. A sam O J O M jest wyposażony w też bardzo wysokiej klasy sprzęty, jeżeli idzie o kardiomonitory, jeżeli idzie o respiratory, oczywiście są zabezpieczone, nowoczesne łóżka, wszystko jest to po prostu w dobrej, w dobrej klasie. No, wydaje się, że szpital jest przestronny, nowoczesny, przyjazny pacjentom i myślę, że też będzie wygodny dla, dla wszystkich służb medycznych.
Nowy szpital przewidziany jest na blisko sto pięćdziesiąt łóżek, także z przeznaczeniem do leczenia pacjentów covidowych. Pierwsze piętro zajmie oddział wewnętrzny z pododdziałem gastroenterologii. Drugie piętro przeznaczono na oddział chirurgii oraz chirurgii twarzowo-szczękowej, a trzecie na oddział ortopedii. Na ostatniej kondygnacji będzie się znajdował oddział intensywnej terapii z sześcioma miejscami, czterołóżkowa sala wybudzeniowa oraz czterosalowy blok operacyjny. Szpital wyposażony będzie w nowoczesne pracownie, w tym radiologiczną oraz chirurgii twarzowo-szczękowej.
Dzięki ogromnemu dofinansowaniu z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji to jest największa tego typu inwestycja w naszym województwie, jedna z największych w naszym kraju, gdzie zostały zaangażowane tak duże środki rządowe. Ponad sto dziesięć milionów na to zadanie, bardzo krótki czas realizacji. Cieszy mnie to nie tylko jako senatora Rzeczypospolitej, ale też jako przewodniczącego Rady Społecznej szpitala, bo od początku zaangażowałem się w to, żeby ten szpital został wybudowany, żeby zostały pozyskane środki na tę budowę tak ekspresową. To zupełnie zmienia i poprawia mapę służby zdrowia, mapę lecznictwa w naszym mieście i w naszym województwie. Te sto pięćdziesiąt łóżek docelowo, kilka oddziałów bardzo nowoczesnych z najnowocześniejszym sprzętem pozwolą na to, że mieszkańcy naszego miasta i województwa będą jeszcze lepiej zaopiekowani. Zawsze szpital M S W cieszył się ogromną renomą i nawet kiedy mieścił się w, przy ulicy Ogrodowej, w tym starym budynku, to dzięki ogromnemu zaangażowaniu i fachowości personelu, oddaniu personelu i lekarzy, i pielęgniarek, i pozostałych pracowników, ale też dobremu sprzętowi, tam chętnie leczyli się kielczanie, mieszkańcy naszego województwa. Teraz to będzie jeszcze nowocześniejsze w tym kompleksie, bo jest przy ulicy Wojska Polskiego i poliklinika, i szpital. Planujemy w przyszłości również oddanie S O R-u, parkingu wielopoziomowego z lądowiskiem dla helikopterów. Powstanie bardzo nowoczesny obiekt, który wraz ze szpitalem Matki Noworodka przy ulicy Prostej będzie stanowił taki ważny punkt na mapie lecznictwa w naszym województwie.
Nowoczesny szpital M S W I A w Kielcach to miejsce, w którym pacjenci będą mogli otrzymać specjalistyczną pomoc w placówce spełniającej najnowocześniejsze standardy medyczne.